Udzieliliśmy platformy naszemu partnerowi Move Federation. My do tego nie mamy nic, to nie ma nic wspólnego z Freak Fightem. I według mnie takie powinno być oficjalne stanowisko Fame'u i według mnie takie, to takie powinno być, no takie.
Tak. Tu generalnie, że Prime się na to nie zgadza, ale to powinno być w ogóle dogadane, głupie. Tylko że jeszcze raz mówię, ja tu nie mam, żeby się Meduska, tu nie mam nic do Meduski, bo on też tam to mówi.
Nie, ja też nic nie mam do szalonego reportera, broń Boże, tylko chodzi mi o to, że jakby, kurwa, no, to jest taka sytuacja, że Fame nie wiedział o tym, że mam aktywny kontrakt w Prime. Prime w niczym mnie nie blokuje, powiedzieli: Meduska, leć się bawić, rób sobie co tam chcesz, więc jakby ja uważam, że jakby to jest tak podciągane, żeby trochę Prime pokazać w złym świetle, wiesz?
To też... Ale to też chyba chodziło o to, że po prostu nie możesz walczyć w innej federacji, jeśli chodzi o sztuki walki.
Kurwa, jakbym ich poprosił, to by mnie puścili.
Ale, a to jest jakby piłka, no, ale to jest też piłka nożna, to jest coś innego, więc pod tym kątem jakby wiesz.
Oni nie mają takich problemów, stary. No. Wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczmy, miałem zobaczyć tego. Jak on miał, kurwa.